No i zagadaliśmy się. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
O, ma trochę w czubie.
Chodź, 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 chodź.
Ale trochę przeleciał.
O tak.
Ale ma.
Chodź, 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 chodź.
Gramy w coś innego. Gramy tu siebie piłkę.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Są następne gołębie.
A ciekawe skąd przyszły. O, są, wszystko jest, zobaczcie, następny.
To tak samo, z północy. Chodź, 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 chodź. O, czekaj, bo zasłaniam chyba.
Jest 3, tak?
Trójka jest, no. Chodź, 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 chodź.
A ile 4?
23.
A, 3.
Chodź, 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 chodź. Jest ta białolotka, co była tak łysą głowę ma, co rozpierzona całkowicie. Ja wczoraj ją nagrywałem właśnie, ciekawe czy wróci. Jako druga wlazła. Dobra, siadaj tu, kurde, musimy jakiś wstęp nagrać, bo...
<laughs>
Siadaj, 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 chodź.
Co będziemy nagrywać to, wiesz?
Przestań. No ja nagrywam, no to...
Stamtąd
Patrzymy
Tak.
przylatują.
gołębie, nie?
Filip, przestań. Filip.
Patrzymy gołębie, nie?
Na ciebie skierowała.
No, co dzisiaj mamy? Sobota, lot jakieś 300 parę kilometrów. Dokładnie nie wiem, bo to jest pierwszy raz z tego pomiaru. Odwiedził mnie dzisiaj kolega z Sheffield, a w Polsce z
Podkarpacie, Wólka Tanecka.
Podkarpacie. O kurde, to nawet ciężko wymówić.
<laughs> Tak, ciężko mówić.
No i tak się zagadaliśmy, że właśnie pierwszy gołąb usiadł, jak żeśmy sobie bajerę kręcili. Gołąb przyszedł z północy już niestety. Bardzo silny wiatr dzisiaj jest. Kolega mówił, że jak jechał, to go ten tiry jak wyprzedzał, to wiatr go chciał zdmuchnąć z drogi, nie?
O tak, tak.
Ostro daje.
Ostro daje, jest.
No. No i wiatr niestety, tak jak mówiłem, jest w ogon, więc te gołębie są dwa następne. No dobra. Chodź, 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 chodź.
Trzeci.
Jest następny, patrz, z północy wszystko.
A już przegnałem.
Chodź, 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 chodź. To może być nasza szkapa.
Tak? Biała.
Jeśli wiolot.
Nie, to nie mój. To nie mój. Poszedł już. To nie mój.
To jest! Jak nie?
To dzikus.
Nie, nie, nie. Chodź, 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 chodź.
To przegnało to.
5 gołębi na tą chwilę.
No co? Dobrze.
No dobrze i niedobrze, one powinny razem przylecieć, a nie tam. Razem stadem 23 usiąść i spokój. I wtedy spokojnie sobie siedzi.
No nie, no to tak, wiesz.
<laughs>
Właśnie to jest całe uroki tego sportu, nie? Jakby, no fakt, się mają gołębie 7, 15, ale wiesz, to przy letkim locie, nie? A dzisiaj to jest loteria, nie? No dzisiaj jest, to jest przy takim wietrze to jest tylko szczęście, tak?
Dzisiaj loteria. Dzisiaj całkowita loteria. Przy takim wietrze to...
Szczęście i poszły w kierunku gołębie, to będą, tak?
No, ale na nieszczęście co?
Co jest? Tam jest
A już teraz
Nie wiem.
ogólec?
to już...
Nie wiem. Na nieszczęście właśnie teraz przy tym mocnym wietrze te, co będą musiały wrócić, a chyba wszystkie będą musiały wrócić, skoro pierwszy już od północy był, nie?
No tak, tak.
No to już będą miały naprawdę ciężko.
Już to samo było u nas tydzień temu. Gołębie calutki dzień wracały.
Aha.
Calutki to stadami. Nie tam, że jeden pojedynczo.
No.
45, 100 nawet. Nawet w grupie wieczorem 100 szło.
No, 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 no.
Syn mówił, że normalnie grupami. Przeleciały, wiesz, 100-200 kilometrów, no i później wracaj, nie?
No, zgadza się, zgadza się.
A jeszcze do tego był w Polsce, wiesz, jaki był upał.
Aha.
<laughs> 35 stopni.
Był. <laughs> No. W poniedziałek tutaj miałem 31 stopni, tak samo.
No wiem, u nas też było,
Czy w poniedziałek albo we wtorek, bo gołębi nie wywiozłem, bo miałem wywieźć i mówię, no jak one po 5 minutach, wiesz, nie chcą w ogóle latać, to nawet nie ma szans, żeby...
czyli takie bardzo było gorąco, takie parne powietrze.
Parne. No, no. Przy tej wilgoci właśnie ta gorączka jest tutaj taka...
No, tutaj jest właśnie taka to, że jest 20 stopni, a jest takie czasami powietrze gorsze niż w Polsce.
No, zgadza się, zgadza się. No, 5 gołębi z 23. Także to jeszcze jest od groma gołębi.
18.
Od groma z czasu.
A, o! Od groma, no.
<laughs>
Zobaczymy, o której był ten pierwszy. 10:51 był pierwszy.
10:51.
Mhm.
No dobrze. A o której wypuścili?
A, 7:45 wypuścili. No więc ja mi się wydaje, że koło 100 na godzinę będzie jak nic.
A skąd?
No tylko jeszcze kwestia tych dokładnych kilometrów. Nie wiem.
Skąd?
Nie pamiętam. Bedhampton chyba.
Nie no, będzie, dlatego że przy takim silnym wietrze to przynajmniej 100.
To stówa będzie jak nic, no.
Albo może nawet i przekroczyć, nie?
Może jakby z kierunku przyszedł, to by kurde i przekroczył, ale to od północy to jeszcze kwestia ile, jak długo on leciał od tej północy, nie?
No tak, tak, to wiesz, bo coś nie, tak, tak, Ale to nie jest.
Bo może być tak, że... Jest, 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 jest. Jeden na pewno. Chodź, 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 chodź.
Tak, tak. A popatrz, czerwonego masz?
Czerwonego też mam, też.
No to jest dwa.
Chodź, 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 chodź.
Wiesz, nie jest powiedziane, że
Chodź, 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 chodź.
reszta ma lepiej, nie?
No, no, zgadza się, zgadza się.
Nie jest powiedziane, bo
To. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Come on. Chodź, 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 chodź. Idź, siadaj, idź, idź, idź. Idź, siadaj, idź.
Is that one home, Darius?
Yeah, I've got 7 for this moment.
Is that good?
They come from north, so I'm not sure. They can come from south.
Sił.
We will see. Chodź, chodź, chodź.
You're too hard on them.
<laughs> Chodź, chodź, chodź. Nie wiem, czy ten czerwony jest mój, wiesz?
Ma obrączka w ogóle?
Ma, pewnie, że ma.
Czy twój kolor? Obrączki?
No kolor żółty, to wszyscy mają żółty.
No wszyscy.
Aha. Dobra.
to czarny masz, czy nie?
Niebieski. Chodź, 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 chodź.
Ja nie widzę. Teraz widzę.
Może być nie mój.
Nie, poszedł.
No.
Czekamy, czekamy.
Teraz będę zbierał je gdzieś z Newcastle, kurde.
Jak stamtąd przylecą, to może... Jak tam lecą i może stadem, to może stracisz niektóre.
Aha. Ja już, aha, no tak.
To jeszcze ile zostało lotów?
Jeszcze mam następny lot krótki, Melton Mowbray, później jest za 2 tygodnie narodowy i z wyspy.
Aha.
Dwa loty jednego dnia. Jeżeli będzie wystarczająca ilość gołębi, to chcą zrobić jeszcze jeden dodatkowy, nie? Także z 9 czy 10 lotów to ja i tak tylko zaliczę 6, nie? No ale...
Tak, ale gołębie coś tam, jakieś doświadczenie, wiesz, od doświadczenia się rozchodzi.
Tak, zgadza się. No, no, no. No dla mnie ta 300 właśnie teraz jest bardzo ważna, nie? Żeby one tą 300 zaliczyły, bo jak pójdą na Francję, to one muszą mieć już większe kilometry za sobą.
No nie, to muszą się przynajmniej.
Tym bardziej, że siedziały w domu, nie?
Nie no.
Przez tydzień, jak mnie nie było, nie?
To się nie da ze 150 na 400 coś, nie?
To jest 6.
No właśnie, no. Tak jak to zrobiłem ze starymi, nie?
Ja sobie usiądę.
To ty wiesz, że stare gołębie to są stare, taka, on tam
Największy... O, tu jest. No tak, ale... Nie, to dzikie, człowieku, nie poznajesz dzikich gołębi.
Gołębie.
już mieli, wiesz, jakieś tam doświadczenie, tak?
Prawda? O. Bo nie
No tak, ale
A młodzież to...
widziałem góry.
jak dasz gołębia, który nigdy nie leciał powyżej 250 km na 600, to wiesz.
Mam piweczko, kolego. Nie wiem, jakie Leszka.
Lesio.
Albo miodowe.
No proszę. <laughs> Uderzyłeś ostro.
Ulubione.
Chcesz kufel?
A wiesz co, daj jakąś szklaneczkę, nie? I tak nie będziesz traktowany jak oni. Zawsze będziesz traktowany w drugiej kategorii.
Oczywiście. Ale ja zawsze się będę czuł Polakiem.
<laughs> No, zawsze, no ale tak.
Oczywiście.
Ale ci mówię, ja nie mówię, że tutaj są ludzie, że nie są wspaniali. Są wspaniali. Ja to też znam Anglików, są mili fajni. Ale <laughs> większość z nich, tacy jak Polacy, jeszcze dobrze się od ciebie nie odwróci, a już ci tyłek obrobi.
No ale widzisz, powiedziałeś, tacy jak Polacy, nie?
<laughs>
Czyli nie ma różnicy.
No nie.
Są i tu, i tu, i tu źli, i tu źli, i tu dobrzy, i tu dobrzy.
Tak, tak, tak.
Kwestia tylko szczęścia, żeby trafić na tych odpowiednich.
No właśnie, na tych odpowiednich ludzi.
<laughs> Zgadza się.
<laughs> No, o to właśnie chodzi.
Dobra, ja przerywam ten nagrywanie i tak będę coś ciął, bo to już wyszło chyba ponad 30 minut.
Nie, trzeba ściąć.
No, to na pewno będę ciął, bo ludzie w życiu tego nie będą oglądać, nie?
Nie. To ja też.
Pozdrawiam wszystkich. Do następnego lotu. Witam koledzy. Już chyba trzecie podejście robię do tego filmiku, żeby to skończyć. Dziękuję na początku. Chciałem podziękować koledze Grześkowi, że mnie odwiedził. Nie znaliśmy się wcześniej, poznaliśmy się praktycznie gdzieś tam dzięki tym filmikom, które kręcę. Zapytał, czy może do mnie przyjechać na lot. Powiedziałem oczywiście, że tak. Także poznaliśmy się pierwszy raz, pogadaliśmy troszeczkę, powymienialiśmy się poglądami. Musiałem powycinać większość z tego wszystkiego, bo to po prostu było za, za długo, za dużo. Także gołębi też dużo nie ma nagranych, bo też nie było tak aż za różowo. Pierwszy gołąb odbił się 10:51, było dokładnie 300 km na tym locie. Jest 188 mil z jakimiś tam yardami. To może nawet 301, tak z dokładnością. Jeżeli chodzi o przylot gołębi, to było tak 10:51, 52, 52, 54, 54, 58, 09, 17, 43, 53, już coraz większe, coraz większe przerwy. Te pierwsze gołębie tak w miarę przyleciały.
Ale to może od razu kamerę wezmę i pokażę Wam na listach, żeby się dwa razy nie powtarzać, żeby ten filmik też za długo nie trwał. Tak podsumowując ten lot, chyba nie mogę być niezadowolony. Co prawda nie ma wygranej, absolutnie, ale zabrakło mi 2 minuty do pierwszego gołębia. Po takiej przerwie tydzień gołębi siedziały, jak byłem w Polsce, miałem ten następny tydzień na przygotowanie ich. To mi się wydaje, że nie jest źle, nie ma tragedii. Na obecną chwilę jest 17 gołębi z 23, czyli 6 gołębi brakuje i to mnie bardziej martwi niż te 2 minuty straty, którą miałem do pierwszych gołębi. Ogólnie fajnie Jason, który teraz wygrał na tym locie, wygrał ogólną klasyfikację Breeder Buyer gołębi. Chyba kiedyś tłumaczyłem, o co chodzi z tymi Breeder Buyerami. W każdym bądź razie wygrał, już dzisiaj wiadomo, 900 funtów. Taka wygrana, nie powiem. No, mój Breeder Buyer, gołąb, zginął na oblocie wkoło domu, jeszcze zanim zacząłem je trenować. Prawdopodobnie krogulec go po prostu sprzątnął. Dobra, pokażę listy. Jeszcze raz dzięki, Grzesiek, że mnie odwiedziłeś. Jeżeli ktoś ma ochotę przyjechać na lot, zapraszam. Aczkolwiek w przyszłym tygodniu raczej mnie nie będzie. Na pewno mnie nie będzie, przepraszam. Jadę na szkolenie znowu. Za 2 tygodnie lot narodowy i wyspa, więc szykuję się na cały dzień na czekanie gołębi. Oby tylko pogoda dopisała, bo z tą pogodą teraz już jest różnie. Ok, lista i widzimy się następnym razem. Pozdrawiam. Dobrze, teraz lista z przylotu. Tak jak mówiłem, czas tak w miarę, te pierwsze gołębie siadały w miarę, no później już coraz większe przerwy i odbitych jest tylko 15 gołębi. 17 jest w gołębniku, także 3 sztuk brakuje, w tym nie ma naszej szkapy. O, zapomniałem powiedzieć, naszej szkapy jeszcze nie ma. No, myślę, że powinna sobie poradzić, już jakieś tam doświadczenia w końcu ma, nie? A to jest lista klubowa. I tak jak widać, Greener był pierwszy. Pomyliłem się, że McCarthy. Ten gościu właśnie wygrał te 900 funtów. Ma pierwszego największą ilość punktów z pierwszego gołębia i z trzeciego. Za pierwszego gołębia jest 700 funtów, za trzeciego jest 200, czyli razem wygrał 900 funcików. Bardzo gratuluję mu.
I teraz tak, Mr. Greener dwa gołębie, McCarthy dwa gołębie, Mason dwa gołębie, Favil jednego i jest mój gołąb jako ósmy. Ze stratą, tak jak widać tutaj 10:51, a tutaj jest 10:49. 2 minuty straty, prędkość, zobaczcie, dosyć spora. 1805 pierwszego. Co prawda myślałem, że będzie szybciej, no ale to i tak nie jest mała prędkość. Także tak ten lot się przedstawia. Oczywiście później jest mój 10. gołąb, 11 i tam już dalej to już nieważne. O, znowu mi się nie zoomuje. Także nie mogę być jakoś tam załamany po tym locie. 2 minuty straty to jest żadna tragedia. A zobaczymy, jeszcze jest kilka lotów, więc może uda się coś na młode ugrać. Aczkolwiek teraz bardziej mi chyba zależy na tym, żeby większa ilość ich została. No zobaczymy, jak to będzie na tej Francji, bo tam to będzie największa rzeźnia i tam pójdą wszystkie samice. Tam samce nie wyślę, tylko wszystkie samice, pod warunkiem oczywiście, że jakoś tam będą po ludzku wyglądały z lotkami. No. Dobra, koledzy, pozdrawiam. Do następnego razu. Trzymajcie się. Dobry lot.
Za mało, ciągle za mało. Mam ciebie ciągle za mało. Za mało, ciągle za mało. Za mało ciebie, za mało.